Witajcie moi drodzy. Dzisiejsza historia, którą chcę wam przedstawić, miała miejsce w Warszawie. Zachęcam również do wsparcia akcji Pomaganie Za Jechanie. Więcej informacji zawarte jest w linku w opisie filmu. Tymczasem zapraszam do wysłuchania. Był rok dwa tysiące dwunasty. W jednym z bloków warszawskiej dzielnicy Ochota mieszkała trzydziestoczteroletnia Anna wraz z partnerem, czterdziestojednoletnim Robertem. Poznali się w stolicy kilka lat wcześniej, a dokładnie w dwa tysiące piątym roku. W niewielkiej kawalerce mieszkali od około dwóch lat. Anna właściwie zajmowała się mieszkaniem, jak i opłatami. Robert wprawdzie pracował w branży budowlanej, gdzie zajmował się wykończeniami. Jednak miał on problem zarówno z alkoholem, jak i z hazardem. Zdecydowanie nie byłby w stanie odpowiednio zarządzać domowym budżetem. Dzięki niej po części wyszedł na prostą. Często od rana do wieczora pracował i starał się ułożyć z Anią życie. Ona była w niego wpatrzona, czuła się u jego boku dobrze i potrafiła mu wiele wybaczyć. Pracowała na warszawskiej giełdzie kwiatowej. Pracę więc zaczynała bardzo wcześnie, bo około godziny trzeciej. Bardzo angażowała się w swoje obowiązki, choć nie był to jej interes. Właściciel bardzo jej ufał. Nieraz przekazywała mu utarg z całego tygodnia, lecz na co dzień musiała zmagać się z różnymi problemami. Głównie były to nieporozumienia z Robertem. Miała do niego coraz częściej więcej żalu i złości. Zaczęła wypominać mu różne sytuacje. Kilka miesięcy wcześniej przekazała mu około tysiąc złotych, aby dał tą kwotę mechanikowi na remont silnika w jej samochodzie. Kiedy wyszedł, napisała mu es em es a, aby nie robił głupot, ponieważ potrzebuje auta. Ostrzegła też, że jeśli wróci do domu wypity, to go nie wpuści. Niestety, ale kilka godzin później jej przeczucia okazały się być słuszne. Odczytała od niego wiadomość, w której opisał, że przed chwilą roztrwonił łącznie tysiąc osiemset złotych na maszynie. W efekcie nie odstawił auta na warsztat. Wyjaśnił, że nic nie ma już sensu i chce sobie coś zrobić. Jednak w środku nocy wrócił do mieszkania. Kiedy otworzyła drzwi, próbowała z nim porozmawiać, ale był tak pijany, że z marszu padł do łóżka i usnął. Następnego dnia z samego rana wywiązała się awantura.
Anna w złości kilka razy uderzyła go dłonią w twarz. W jej oczach widać było złość, ale i też łzy. Nie była w stanie zrozumieć jego postępowania. Chwilę później Robert zarzucił jej, że od pewnego czasu nie doszło pomiędzy nimi do zbliżenia. Mówił też, że czuje się odrzucony i wydaje mu się, że już po prostu go nie kocha. W odpowiedzi Anna wszystkiemu zaprzeczyła i zaczęła nawet obarczać się winą. Tłumaczyła, że go kocha i bardzo się o niego martwi. Przez łzy przyznała, że to ona po części w ostatnim czasie zaniedbywała związek. Nieustannie wierzyła w to, że Robert skończy wreszcie z hazardem. Podobnie alkohol stanowił dla niej problem, ale nie aż tak istotny. Robert, gdy wypił, był wesoły, często prawił jej komplementy, a to jej odpowiadało. Nie lubiła tylko, jak wracał pijany i obiecywał, że to się nie powtórzy. Niemniej Anna wciąż płaciła za wynajem kawalerki, robiła opłaty, zakupy i inne codzienne obowiązki. Poniekąd pozytywnym aspektem było to, że Robert długo pracował, co w rzeczy samej im nie pomagało, bo zazwyczaj zarobione pieniądze wydawał na maszynach. Liczył, że ponownie los do niego się uśmiechnie, ponieważ kilka lat wcześniej udało mu się wygrać dziesięć tysięcy złotych. Jego rozrzutność w krótkim czasie doprowadziła do tego, że nie miał przy sobie ani grosza. Będąc w związku z Anną, starał się kontrolować. Ona bardzo w niego wierzyła i go wspierała. Ale niestety skutek był niewielki. Mimo to próbowali stworzyć szczęśliwy związek. Pewnego dnia wybrali się nawet w jej rodzinne strony, aby odwiedzić matkę. Ojciec już od pewnego czasu nie żył. Kiedy przyjechali do miasteczka, w którym się wychowywała, matka bardzo się ucieszyła. Zawsze utrzymywali ze sobą kontakt, nieraz ją odwiedzała, ale wówczas matkę szczególnie interesował Robert. Dobrze wiedziała, że są już razem od kilku lat. Podczas obiadu przy stole Anna wydawała się być spięta, często spoglądała na Roberta. Z kolei on dużo rozmawiał i wydawał się być miły. Lecz gdy został poczęstowany alkoholem, widać było, że nie ma w tym umiaru. To bardzo nie spodobało się jej matce. Potem przekonywała córkę, aby lepiej odpuściła, bo nic dobrego z tego nie będzie. Mimo to Ania nie chciała jej posłuchać. Czuła do niego silną więź i nawet wiele przykrych sytuacji nie skłoniło ją do tego, aby pomyśleć o rozstaniu.
Ania zaraz po maturze opuściła rodzinne strony. Twierdziła, że w Warszawie są większe możliwości. Nie bała się nowych wyzwań, a odwaga była jej mocną stroną. Jej bliscy nie do końca byli przekonani, czy córka słusznie postępuje, lecz czas pokazał, że całkiem dobrze sobie radzi. Matka nie ukrywała radości i dumy z córki, ale odkąd poznała Roberta, zrozumiała, że w tym wszystkim to Ania jest uwikłana. Jej matka nigdy nie akceptowała alkoholików i bardzo szybko potrafiła ustalić, czy ktoś ma z tym problem. Czas płynął dalej, a Ania nie miała zamiaru wycofać się z tego związku. Jak zawsze wstawała niemal w środku nocy, aby na czas być w pracy. Podobnie Robert późno wracał z prac budowlanych, zwłaszcza w sezonie letnim. Kobieta w wolnych chwilach lubiła przesiadywać na balkonie ze swoją Fredką, o którą zresztą bardzo się troszczyła. Nie lubiła za dużo rozmawiać z sąsiadami, niemniej zdarzyło jej się wymienić sporadycznie z kimś krótką rozmowę. Zaś Robert był zupełnie wycofany, nie rozmawiał z nikim. Przechodząc obok sąsiada, nie mówił nawet dzień dobry. Wciąż chętnie odwiedzał kasyna. Niestety miał nawet problem z narkotykami, przede wszystkim wtedy, gdy spotykał się z kolegami. Z nimi najczęściej pracował, a gdy zbliżał się weekend, namawiali go, aby trochę odreagował. Właściwie nie trzeba było go przekonywać, czasami sam wychodził z taką propozycją. Raz podczas takiej zabawy wybrał się do agencji towarzyskiej. Po powrocie w mieszkaniu rozpętała się awantura. Kiedy otrzeźwiał, Anna wyglądała na roztrzęsioną. Wówczas tłumaczył się, że to również jej wina. Od kilku tygodni nie chciała z nim sypiać, odkąd wrócił mocno wstawiony. Jednak podczas dalszej rozmowy obiecał, że to już nigdy się nie powtórzy. Przy tym tłumaczył, że praktycznie nic tej nocy nie pamięta. Widać było, że żałuje swojego postępowania. Ania po dłuższej chwili namysłu zdecydowała się mu wybaczyć. Od tego momentu Robert próbował się zmienić. Bardzo się o nią troszczył i spędzali wspólnie więcej czasu. Wprawdzie agencja była jednorazowym wybrykiem, ale następne tygodnie pokazały, że nie potrafił ograniczyć alkoholu. Rok dwa tysiące jedenasty był dla niej przełomowym. Jej cierpliwość sięgnęła zenitu. Próbowała go namówić, aby poddał się terapii. Ku zdziwieniu zaczął się nad tym zastanawiać, lecz nie za bardzo potrafił się określić. Dopiero po kilku dniach zgodził się pójść na spotkanie. Potem zdołała go nawet namówić do brania antikolu, czyli leku wspomagającego leczenie uzależnienia od alkoholu.
Ania przez większość związku pisała pamiętnik. Zamieszczała tam różne przemyślenia, sytuacje z dnia codziennego i także te przykre. To wszystko było tajemnicą. Ukrywała ten zeszyt przed Robertem. To właśnie w dwa tysiące jedenastym roku Ania dowiedziała się o nim wiele istotnych rzeczy. Robert, mimo prób leczenia, sięgał dalej po używki. To w takich okolicznościach wyznał jej skrywane od dawna tajemnice. Będąc pod wpływem, zebrało mu się na odwagę. Ania dociekała prawdy, pytała go o przeszłość. Dopiero wtedy wyjaśnił, że siedział w więzieniu, ale przy tym zapewniał, że był to krótki epizod. Kontynuując, powiedział, że ma trójkę dzieci. Kiedy był młody, postanowił się pobrać, ale kiedy jego małżonka zaszła w ciążę, zaczęli częściej się kłócić. Wtedy zrozumiał, że ta decyzja była dla niego pochopna. W efekcie po kilku miesiącach, kiedy na świat nie przyszło jeszcze ich dziecko, podjęli decyzję o rozwodzie. Po pewnym czasie związał się z inną kobietą, z którą to ma dwójkę dzieci. Związek ten nie przetrwał zbyt długo. Wtedy jeszcze mieszkał w swoich rodzinnych stronach, Katowicach. Próbując uniknąć alimentów, postanowił wyjechać do Warszawy. Przez niemal rok mieszkał w schronisku. W tym czasie katowicka policja wysłała za nim list gończy w związku z zalegającymi płatnościami wobec dzieci. Jednak udało mu się skutecznie ukrywać. W efekcie nie trafił do celi i tym samym nie zapłacił długu alimentacyjnego. Te informacje ją przeraziły. Nie mogła zrozumieć, dlaczego tak długo to ukrywał. Nie była już w stanie mu zaufać. Czuła, że nie powiedział do końca wszystkiego. Myślała o tym, aby to wszystko zakończyć. W dodatku, mimo próby terapii, Robert wciąż sięgał po używki. Pod koniec dwa tysiące jedenastego roku w swoim pamiętniku pisała już niewiele. Wydawało jej się, że Robert go przeczytał, dlatego wolała być ostrożna. W owym pamiętniku opisane było, że związek ten nie ma już szansy na przetrwanie. Cytuję. Posypało się. Wtedy już bardzo rzadko ze sobą rozmawiali. Ania straciła jakąkolwiek cierpliwość i częściej wszczynała awantury. We wtorek, siódmego lutego dwa tysiące dwunastego roku, od samego rana z Anną próbował skontaktować się właściciel mieszkania.
W poprzednich dniach również nie mógł się dodzwonić. Był zaniepokojony, ponieważ kobieta w tym czasie zawsze płaciła należne opłaty i nigdy nie było żadnych opóźnień. Ale przede wszystkim martwiła go zupełna cisza. Nie odzwaniała, jakby nagle zniknęła. Tego dnia postanowił pójść do mieszkania i sprawdzić osobiście, co się dzieje z lokatorką. Miał zapasowe klucze, więc liczył na to, że dostanie się tam bez przeszkód. Będąc na miejscu, zapukał do drzwi, ale nikt się nie odzywał. Chwycił więc za klucze i prędko przekręcił zamek. Po chwili dostrzegł, że ktoś leży przykryty kołdrą, a na łóżku widać było tylko wystające sine stopy. Obok siedział skulony i przestraszony Robert. Miał rany na nadgarstkach, a także na brzuchu. W mieszkaniu panował jeden wielki nieład. Porozrzucane ubrania, puste szuflady oraz puste butelki po alkoholu. Na jednej z pustych butelek po winie widać było zaschnięte ślady krwi. Krew znajdowała się również na łóżku i podłodze. Natomiast na ścianie widoczny był napis: Aniu, to dla ciebie. Przerażony właściciel niemal od razu przeczuwał, że napis ten został wykonany za pomocą krwi. Podszedł bliżej Roberta, nachylił się nad nim i spytał, co takiego się stało. Od mężczyzny czuć było alkohol, ale niebawem odpowiedział, cytuję: Chyba ją udusiłem. Właściciel podszedł bliżej łóżka i ujrzał siną twarz Anny. W natłoku myśli z pośpiechem wyciągnął z kieszeni telefon i zawiadomił policję. Kilkanaście minut później na miejscu były już służby. Robertowi udzielono niezbędnej pomocy, choć jego stan wydawał się być stabilny. Natomiast medycy stwierdzili zgon kobiety. Już na początku, według wstępnej analizy, Anna nie żyła od kilku dni. Niebawem na miejscu pojawił się prokurator. Oględziny zdarzenia trwały przez kilka kolejnych godzin. Kobieta na ciele miała wiele obrażeń. Najwięcej występowało na twarzy, ale i także w miejscach intymnych. Śledczy zabezpieczyli pustą butelkę po winie, na której znajdowała się spora ilość zaschniętej krwi. Zaś twarz była mocno poobijana, co świadczyło o pobiciu. Początkowo dość szybko ustalono, że bezpośrednią przyczyną zgonu było uduszenie. Wkrótce, kiedy Robertowi poprawił się stan zdrowia, został przesłuchany. Przed śledczymi wszystko starannie tłumaczył. Wydawało się, że mówi prawdę. Według jego zeznań do zabójstwa miało dojść w nocy z drugiego na trzeciego lutego. Tego popołudnia koledzy zaprosili go na imprezę. Robert tego dnia obchodził czterdzieste drugie urodziny.
Tam wypił z nimi niemałe ilości alkoholu. Miał też zażyć substancje odurzające. Potem w późnych godzinach wieczornych pojawił się w mieszkaniu. Twierdził, że Ania była wobec niego miła, choć obiecał jej, że wspólnie spędzą ten wieczór. Złożyła mu nawet życzenia, a później doszło pomiędzy nimi do zbliżenia. W dalszej części zeznań przekonywał śledczych, że po prostu usnął i za bardzo nie pamięta, co działo się dalej. Podkreślił tylko, że przedmiotem, który posłużył mu do uduszenia Anny, był kabel od odkurzacza. W trakcie dalszego przesłuchania wciąż nie mógł przypomnieć sobie zbyt wiele. Przyznał się do zabójstwa, ale nie potrafił wyjaśnić, co było motywem tego okrucieństwa. Kilka godzin później, czyli z samego rana, nie mógł uwierzyć, że Anna leży martwa w łóżku. W rezultacie wypił dużo alkoholu i połknął sporą ilość leków. Nic dla niego nie miało już sensu. Po chwili udał się do łazienki, gdzie tam w wannie zranił sobie nadgarstki i wbił nóż w brzuch. Jednak nie stracił przytomności. W kolejnych dniach wypił alkohol znajdujący się w mieszkaniu. Nie miał zamiaru zawiadomić o tym służby. Nie miał też pojęcia, skąd pojawił się na ścianie napis „Aniu, to dla ciebie”. Czterdziestodwulatka zamknięto w tymczasowym areszcie. Policjanci ustalili, czy wówczas w mieszkaniu nie znajdowały się inne osoby, ale na podstawie odcisków palców, jak i zeznań sąsiadów nie potwierdziły się te przypuszczenia. Natomiast na miejscu zabezpieczono wiele śladów, które wskazywały, że to Robert dopuścił się tego bestialskiego czynu. Sekcja wykazała, że kobieta miała poważne obrażenia narządów płciowych, co w rezultacie doprowadziło do krwotoku zewnętrznego. Zgon nastąpił w wyniku silnego ucisku szyi, co w krótkim czasie doprowadziło do gwałtownego uduszenia. Kilka miesięcy później do warszawskiego sądu okręgowego wpłynął akt oskarżenia. W tym czasie biegły psycholog, jak i psychiatra jasno stwierdzili, że alkohol, jak i środki odurzające, po które sięgnął feralnego dnia sprawca, nie miały wpływu na poczytalność. Był w pełni świadomy swojego postępowania. Ponadto dobrze wiedział, że po alkoholu jest o wiele bardziej skłonny do nieobliczalnych zachowań. Szczególnie wtedy, gdy obiecał Annie, że będzie chodził na terapię i skończy wreszcie z uzależnieniami. Policjanci dokładnie sprawdzili jego przeszłość. Oprócz tego, że zalegał z alimentami, miał na sumieniu jeszcze jedną sprawę.
Chodziło o zabójstwo jego ojca, Mariana K., którego dopuścił się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Podczas rodzinnej awantury osiemnastoletni wtedy Robert zadał mu dwa ciosy nożem w serce. Rozpoczęto postępowanie. Robert trafił na pewien czas do aresztu, ale do procesu nie doszło, ponieważ biegli uznali niepoczytalność osiemnastoletniego wtedy Roberta. Później, gdy ukończył szkołę zawodową, rozpoczął pracę jako górnik. Tak jak wcześniej wspomniałem, szybko się ożenił i równie szybko rozwiódł. Kiedy wyjechał do Warszawy, miał już troje dzieci. Śledczy znaleźli również w mieszkaniu pamiętnik Anny. Jego proces rozpoczął się na początku marca dwa tysiące trzynastego roku. Przed sądem wciąż nie potrafił wyjaśnić przebiegu zdarzenia, a tym bardziej motywu. Utrzymywał wersję zeznań z etapu postępowania. Brał całą winę na siebie, ale nadal nie odniósł się do obrażeń, które zadał Annie. Przyznał, że w ciągu dnia oprócz alkoholu wziął również narkotyki. Cytuję: Między mną a Anią zawsze było wszystko okej. Związek z nią traktowałem jako najlepszą rzecz, którą miałem. Sąd spytał go, dlaczego więc ją udusił. Z kolei ten odpowiedział: nie mam zielonego pojęcia. Przed sądem zeznawał znajomy oskarżonego. Cytuję: Przez cztery lata Robert zatrudniał mnie w firmie budowlanej, która była fikcją. On dużo pił, brał narkotyki i grywał na automatach. Ciągle liczył na to, że los ponownie się do niego uśmiechnie, bo kiedyś na jednorękich bandytach na dworcu centralnym wygrał dziesięć tysięcy złotych. Ale pieniądze od razu przepuścił w kasynie i potem już nigdy szczęście mu nie dopisywało. Przez hazard wpadł w długi. Żeby się wypłacić, podkradał Ani pieniądze z utargu na giełdzie, z których raz w tygodniu rozliczała się z właścicielem stoiska. Jesienią dwa tysiące jedenastego roku byłem świadkiem ich kłótni z tego powodu. Ania krzyczała, żeby się wynosił i że nie będzie go utrzymywać. Z kolei zeznająca przed sądem matka ofiary uważała, że Robert próbuje przedstawić obraz związku w najkorzystniejszym dla niego świetle. Przedstawiła też pamiętnik córki, z którego przeczytała sporo istotnych informacji, zwłaszcza te ostatnie zapisane pod koniec listopada dwa tysiące jedenastego roku. Cytuję: Robert już nigdy się nie zmieni. Ten związek nie daje mi satysfakcji ani poczucia bezpieczeństwa. Postanowiłam nie zatrzymywać Roberta. Tylko czy potrafię docenić odzyskaną wolność? Czy jak ptak, który uciekł z klatki, byłabym przerażona przestrzenią?
Biegli przed sądem stwierdzili, że Robert poprzez silny ucisk dłońmi w krótkim czasie doprowadził do uduszenia. W efekcie poważnie uszkodził grdykę ofiary. Wcześniej pastwił się nad partnerką przy użyciu co najmniej dwunastocentymetrowego podłużnego narzędzia. Uszkodził jej miejsca intymne. Wiele wskazywało, że kobieta tuż przed uduszeniem próbowała się bronić. Leżąc na plecach, mocno krwawiła. Miała ślady krwi również na stopach, co oznaczało, że próbowała nogami wydostać się spod opresji. Ponadto pod jej paznokciami znajdowała się skóra oskarżonego. Matka ofiary występowała przed sądem z pełnomocniczką, która poprosiła sąd o dołączenie pamiętnika ofiary do akt sprawy. Wcześniej, gdy policjanci znaleźli go w trakcie oględzin, po kilku dniach podjęli decyzję, aby odesłać go matce ofiary. Sąd przeanalizował owy pamiętnik i z uwagą wysłuchał zeznania matki Anny. Na podstawie pamiętnika wynikało, że Ania nie lubiła, gdy Robert sięgał po alkohol. Wiele wskazywało na to, że pod koniec dwa tysiące jedenastego roku była skłonna zakończyć ten związek. Robert w czasie rozprawy wyraził skruchę i przeprosił za to wszystko matkę ofiary. Kobieta nie wierzyła w jego szczerość i dobrze wiedziała, że dzięki temu będzie po prostu lepiej postrzegany w czasie ogłaszanego wyroku. Prokurator, jak i matka ofiary, która występowała w roli oskarżyciela posiłkowego, domagali się dożywocia. Pełnomocniczka ofiary podważała prawdomówność sprawcy. Cytuję. Jeśli własnymi rękami potrafił zgnieść grdykę ofiary i rozerwać jej narządy rodne, a potem napić się wina, jak sam zeznał, to gdyby naprawdę chciał się pozbawić życia, zrobiłby to skutecznie. W mieszkaniu było wiele przedmiotów, których mógłby do tego użyć, choćby kabel od odkurzacza. A on drasnął się scyzorykiem. Czy można też uwierzyć w wersję oskarżonego, że w jego pamięci początek wieczoru był wręcz romantyczny? Zjedli jego ulubione naleśniki, potem się kochali w łóżku jak stare dobre małżeństwo. Prokurator natomiast pytała oskarżonego, czy przypadkiem tego wieczora nie wykorzystał swojej partnerki. Próbowała ustalić inną wersję zdarzeń. Uważała, że mogło dojść pomiędzy nimi do kłótni, a on wówczas wpadł w furię. Robert jednak stanowczo wszystkiemu zaprzeczył. W środę dwudziestego piątego września dwa tysiące trzynastego roku w Sądzie Okręgowym w Warszawie został ogłoszony wyrok.
Robert K. usłyszał wyrok dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Sąd uznał, że działał on z zamiarem nagłym i niczego wcześniej nie planował. Nie stwierdzono więc, aby dopuścił się tego czynu ze szczególnym okrucieństwem. Sąd na podstawie opinii biegłych zaznaczył, że to alkohol w połączeniu ze środkami odurzającymi wywołał w nim impuls, który popchnął go do tego okrucieństwa. Sąd tylko po części uznał wersję zeznań oskarżonego za wiarygodną. Cytuję. Pokrzywdzonej nie tylko nie podobało się, że się upija, ale wręcz tego nie tolerowała. To przecież pod wpływem pokrzywdzonej oskarżony podjął leczenie. Niestety nie był w tym konsekwentny. Wyrok nie był prawomocny. Obrońca Roberta zapowiedział apelację. Domagał się, aby kara była zdecydowanie bardziej łagodna. Podkreślił, że nie był on w przeszłości karany. Wprawdzie nie interesował się dziećmi z poprzednich związków, ale nie wchodził w konflikt z prawem. Wcześniejszą sprawę zabójstwa jego ojca umorzono, natomiast innych wykroczeń dopuścił się jako nieletni. Będąc w związku z Anną, starał się wyjść z nałogów i podejmował próby leczenia. Kilka tygodni później w trakcie apelacji mecenas Roberta wyjaśnił sądowi, że Robert podjął już od początku współpracę ze śledczymi i brał na siebie cały ciężar odpowiedzialności. Cytuję. Nie należy go wykluczyć ze społeczeństwa. Kiedy rozmawiałem z oskarżonym, zadeklarował chęć podjęcia terapii oraz pracy. Zupełnie innego zdania był prokurator, matka ofiary oraz jej pełnomocniczka. I tutaj chciałbym przytoczyć słowa prokuratora. Oskarżony działał w sposób ohydny, potworny i makabryczny. Bestialsko okaleczył, a następnie udusił kobietę, która popadła w emocjonalne uzależnienie wobec oskarżonego. czternastego lutego dwa tysiące czternastego roku w warszawskim sądzie apelacyjnym wcześniej ogłoszony wyrok dwudziestu pięciu lat więzienia został utrzymany. Jak podkreślił sędzia, w tej sprawie nie było żadnych przesłanek łagodzących, a kara jest adekwatna do stopnia winy. To już wszystko na dziś, moi drodzy. Jak zawsze czekam na wasze komentarze. Pamiętajcie, aby w komentarzach zachować odpowiednią kulturę. Zapraszam również na Facebooka i Incognito Podcast Kryminalny. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.